Dzień dobry. Następny wspólny gołębnik, jaki będziemy omawiać, można powiedzieć naszych sąsiadów, ponieważ my tutaj mieszkamy na południu Polski. No w zasadzie teraz to już można powiedzieć, że i W G Giewont jest może no, to takim naszym najbliższym sąsiadem, ale to jeżeli chodzi o polskie wspólne gołębniki w Mistrzostwach Świata, a tutaj jeżeli chodzi o zagraniczne, <clears throat> no to najbliżej będziemy mieli na pewno na do Liptowskiego Mikulaszu. Jest to F C I Ta-, Derby Słowakia, Tatra Derby Słowakia dwa tysiące dwadzieścia jeden, wspólny gołębnik, który właśnie jest w Mistrzostwach Świata, zalicza się do tej elitarnego grona, gdzie punkty do Mistrzostw Świata możemy sobie zdobywać. Jest to wspólny gołębnik, który już w tamtym roku właśnie miał edycję F C I i tutaj regulamin również się tego wspólnego gołębnika już pojawił. Tutaj podstawowa jest taka zasada, że to na początek taka ciekawostka, że lot finałowy z odległości pięćset dwadzieścia kilometrów i organizator zobowiązuje się do tego, że lot finałowy nie będzie skró-, skracany. Tu jest może taka ciekawostka, że wiele wspólnych gołębników najpierw mówi, że lot będzie pięćset kilometrów, pięćset dwadzieścia, a zazwyczaj już po ćwierćfinale wiedzą, że lot będzie z odległości czterysta czy czterysta trzydzieści kilometrów. Także tutaj fajna deklaracja, wiadomo, nie jest zadeklarowane, że gołębie w każdych warunkach będą wypuszczone. Pogoda musi być dobra, ale odległość lotu będzie pięćset dwadzieścia kilometrów. Także myślę, że jest to właśnie taka ciekawostka, że tutaj fajnie te gołębie. Zresztą w tym roku lot finałowy bardzo fajnie przebiegł, na, na tak małą ilość gołębi, która tam była na finale, bardzo fajnie się zlatywały. Ja byłem pewny, że przy tej ilości gołębi będą m-, można liczyć na katastrofalny lot, aczkolwiek te gołębie naprawdę bardzo fajnie sobie poradziły i pokazały klasę, także później też odebraliśmy te gołębie nawet z tego Tatra Derby Słowa-, Słowacja. Były w bardzo dobrej kondycji, co mnie, można powiedzieć, pozytywnie zaskoczyło, że te gołębie, które odebraliśmy bodajże tam, nie wiem, około półtorej miesiąca temu, praktycznie od razu parowaliśmy i, te, i to zwłaszcza samiczki, bo samczyki zawsze wcześniej dojrzewają, to były dwie samiczki, bardzo fajnie się y, zaadaptowały w naszym gołębniku, nie było po nich widać praktycznie żadnych oznak zmęczenia czy cokolwiek, czy sezonem w, w, w fajnym upierzeniu i to też dało nam, bo byliśmy tam właśnie osobiście i to dało nam właśnie też taką, można powiedzieć, lekcję, że faktycznie fajnie tam się dba o te gołębie, bo nie da się ukryć, widać po wspólnych gołębnikach, w jakim stanie gołębie przychodzą, jak one reagują, jak one chcą iść do pary, jak po szczepieniu się zachowują. To dużo też mówi o prowadzeniu na wspólnym gołębniku. A tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o derby Słowacja, derby Słowakia, Tatra derby, to jeżeli chodzi o przygotowanie tych gołębi, byliśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni jakością tych gołębi, które właśnie odkupiliśmy z powrotem, w, jak, w jakiej one kondycji są, jak wyglądają. Także tutaj naprawdę słowa uznania dla organizatorów tego e, wspólnego gołębnika. I tutaj gołębie muszą zostać zakwaterowane między pierwszym kwietnia a dwudziestym ósmym maja, powinny zostać zaszczepione. Rodowody, wiadomo, trzeba wysłać przed tą aukcją, czyli najlepiej po finale, jak nam gołębie dotrwają, to od razu trzeba te rodowody wysłać, żeby żeby, tak mówię, otrzymać to pięćdziesiąt procent z zapłaty. Tutaj jeżeli chodzi o zapłatę na tym wspólnym gołębniku, też tam coś wygraliśmy i tak dalej. Nie było żadnego problemu, natychmiastowe rozliczenia, także naprawdę jesteśmy pod wrażeniem, że taki fajny wspólny gołębnik teraz na Słowacji powstał. Wiadomo, był tam jeden taki bardzo ciężki lot, na którym gołębie no bardzo ciężko się schodziły, ale to ze względu na to, że bardzo mocny południowy, południowy wiatr wiał w zasadzie taki typowo boczny i te młode gołębie to jest normalne, stare gołębie giną na tym locie, a co dopiero młode, także troszkę tutaj myślę, że ten wiatr był za silny, jeżeli chodzi o gołębie młode, aczkolwiek to nie była jakaś duża odległość, dlatego każdy się spodziewał, że to dosyć przejdzie łatwo i bez problemu, no ale jednak te, część tych gołębi młodych sobie z tym nie poradziła, no ale to też jest również część gry tego wspólnego gołębnika, aczkolwiek tutaj właśnie właściciel wyciąga wnioski, że, że po prostu będzie trzeba jeszcze bardziej mocniej uważać, zwłaszcza w Tatrach, gdzie są góry, te gołębie jak sobie przejdą, to później idą i nie potrafią hamować, zwłaszcza młode. Dlatego tutaj właściciel postanowił, że bardziej w tych pogodach bezwietrznych będą starali się wypuszczać te gołębie, także tutaj też jesteśmy dobrej myśli, że dalej wszystko będzie dobrze. Zresztą F C I to zaakceptowała, rozumieją to i faktycznie dalej jest ta akredytacja na kolejny rok, także pełny kredyt zaufania. Pełna drużyna gołębi jest to sześć, pełna drużyna sześciu gołębi. Tutaj, tutaj akurat nie ma gołębia gratisowego, tutaj tylko cała szóstka jest opłacana. Klasyfikacja lotnika obejmuje pięć lotów konkursowych. W G Tatra Derby jest sankcjonowany przez F C I, dlatego podlega wszelkim kontrolom z zewnątrz, jak każdy inny wspólny gołębnik. Daty treningów lotów konkursowych mogą właśnie ulec zmianie ze względu na złe warunki atmosferyczne. Wyniki są relacjonowane, treningi re i loty konkursowe relacjonowane są również na benzyn kropka com, także tutaj widać, że właściciele nie oszczędzają na, na tym wspólnym gołębniku. Finał jest to pięćset dziesięć kilometrów, bardzo wymagający. Pierwsze miejsce sześć tysięcy euro, miejsce drugie trzy tysiące, trzecie dwa tysiące, czwarte tysiąc, piąte sześćset, szóste pięćset, siódme czterysta, ósme trzysta pięćdziesiąt, dziewiąte trzysta, dziesiąte dwieście pięćdziesiąt, miejsca jedenaste do dwudziestego dwieście, dwudzieste pierwsze do trzydziestego sto pięćdziesiąt, trzydzieste pierwsze do sześćdziesiątego sto euro. A z lotniki, tutaj też fajnie, że jest aż dziesięć lotników nagradzanych, to mi się bardzo podoba, ponieważ ja twierdzę, że jeżeli chodzi o as lotniki, to dla mnie często mają wyższą wartość równe as lotniki właśnie fajnie szpicujące niż gołębie, które powiedzmy przyleci osiem razy, ten pierwszy wejdzie. No nie wiadomo, czy on był lepszy od ósmego, jak często się zdarza, że ten pierwszy jest nawet niesklasyfikowany w as lotnikach, a ósmy zostaje asem, także to też jest takie pojęcie względne. I też wolę, jak tych lotników jest właśnie ta pierwsza dziesiątka nagradzana, jest to już ciekawsze niż tylko te trzy. I tutaj pierwsze miejsce tysiąc euro, miejsce drugie pięćset, trzecie czterysta, czwarte trzysta, piąte dwieście euro, miejsca szóste do dziesiątego sto euro. Hotspoty jeden, dwa, trzy, cztery, pierwsze miejsce jest to dwieście euro, miejsce drugie jest to sto euro, miejsce trzecie jest to pięćdziesiąt euro. I teraz loty konkursowe i treningowe w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Pierwszy trening, tam wiadomo, wypuszczenie koło domu z jednego kilometra, później mamy pięć kilometrów, osiem, dziesięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt i sto kilometrów.
Loty konkursowe, konkursowe w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Pierwszy, miejsce, pierwszy lot jest to sto trzydzieści kilometrów, miejsce drugi lot konkursowy jest to sto sześćdziesiąt kilometrów, kolejny dwieście czterdzieści kilometrów, półfinał trzysta trzydzieści kilometrów, też fajnie, że jest, jest to już ponad trzysta kilometrów i lot finałowy pięćset dziesięć kilometrów. Tutaj też taka ciekawostka, że akurat w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym mieliśmy właśnie tam trzy, trzy gołębie jeszcze na lot półfinałowy trzysta trzydzieści kilometrów i nasze gołębie właśnie zajęły pierwsze i szóste miejsce. Rewelacyjnie usiadły, w zasadzie dwie samiczki, no jeden, jedna samiczka i szósty był samczyk. Kapitalnie się pokazały, aż byliśmy w szoku, że właśnie z tego z trzech gołębi potrafiły tak fajnie sobie wystrzelić. Później na locie finałowym też w granicach trzydziestego kilo, trzydziestego miejsca samiczka właśnie wylądowała z tej ciężkiej pięćsetki, ona była na drugi dzień akurat w domu, no i już akurat teraz również jest sparowana, także w bardzo fajnej kondycji te gołębie przyszły po takim, można powiedzieć, wycisku, nie było śladu znaku po nich na piórach, czy po prostu wyglądały bardzo fajnie, także to też nam, tak jak mówię, dało właśnie taką lekcję, że te gołębie naprawdę mimo bardzo ciężkich lotów konkursowych, które, w których brały udział z ciężkiej pięćsetki, one potrafiły w tak fajnej kondycji zakończyć zawody i zresztą jak widzieliśmy te gołębie, które tam jeszcze zostawały po aukcji na tym wspólnym gołębniku, to naprawdę wyglądały w świetnej kondycji, czyli można powiedzieć, że w skrócie no najlepsze i tak zostały na tym gołębniku, także co przetrwało, to wiadomo, było najlepsze i te gołębie bardzo fajnie sobie tam dawały radę, także tutaj też na pewno zachęcamy do udziału, zwłaszcza że na finał, jak nie będzie koronawirusa, będzie można, będzie można jechać, ponieważ Liptowski Mikulasz jest to praktycznie rzut beretem od, od naszej granicy, dla, także dla hodowców nawet z tej środkowej czy południowej Polski jest to parę kilometrów, a możemy wziąć udział w bardzo fajnym wydarzeniu. Także tutaj, jeżeli chodzi o właściciela, Peter Haraga, tutaj tak samo Roman Pustaj mu pomaga w tym wspólnym gołębniku i poznaliśmy obydwu, bardzo fajni, sympatyczni, uśmiechnięci hodowcy, którzy no wiedzą, czego chcą tego wspólnego gołębnika, starają się, widać, że pracują cały czas tam dzielnie, także tutaj serdecznie też możemy pozdrowić pana Petera i Romana i no i ży życząc im po prostu kolejnych sukcesów na tych wspólnych gołębnikach i tak samo zachęcić polskich hodowców do udziału, także czekamy na zgłoszenia, dobry lot.